Stało się. Doczekałem i dożyłem. Mój kanał przekroczył 100 tysięcy subskrybentów lub, jak wolę mówić, ma 100 tysięcy widzów. Niektórzy, bardzo mili spośród oglądających twierdzą, że powinienem mieć więcej widzów, ale biorąc pod uwagę typ tworzonych materiałów, skierowanych raczej do dorosłego odbiorcy, nieagresywnych, naprawdę uważam, że to spory sukces, za który dziękuję wszystkim regularnie oglądającym. Bez was na pewno dawno bym przestał robić to, co robię. I uznałem, że to dobra okazja, aby zrobić coś w stylu remake'u mojej pierwszej opublikowanej recenzji, która, co zabawne, była recenzją remake'u pewnej gry. No, tak naprawdę to będzie raczej materiał wspominkowy, niezbyt skutecznie przebrany za recenzję. Ale 100 tysięcy widzów to nie jedyna okazja. Kanał niedawno przekroczył 24 miliony wyświetleń, a we wrześniu minęło 8 lat od opublikowania mojej pierwszej wideorecenzji. I właśnie sobie sprzed 8 lat pozwolę teraz oddać na chwilę głos. Witajcie, mam na imię Tomek, jestem graczem od wielu lat. Niektórzy z oglądających znają mnie być może pod nickiem Quaz, czyli jako twórcę komiksu dla graczy Gamer9. To, co teraz oglądacie, to wideorecenzja Tomb Raider Anniversary. A, wtedy jeszcze powstawał komiks Gamer9, który można gdzieś tam w sieci znaleźć. Od czasu do czasu ktoś mnie pyta, czemu już tego nie robię. Cóż, wypaliło się, przestało bawić, a takich rzeczy nie da się dobrze tworzyć na siłę. Poza tym robienie materiałów na YouTube zajmuje mi teraz więcej czasu. A w ogóle widzieliście tę fryzurę? Co koleś! Byłem wtedy w takim głupim momencie swojego życia, kiedy to po wielu latach noszenia bardzo długich włosów zdecydowałem się je ściąć, ale zwykle w takiej sytuacji nie jest to łatwe, więc ściąłem je tylko trochę i cóż, oto efekt. To był jeden z tych zgniłych kompromisów. Posłuchajmy, co ja tam dalej gadam w tej recenzji. Lara jaka jest, każdy widzi. Ma już 10 lat. Tak naprawdę to miała już wtedy 11. Chociaż sądząc po budowie ciała, powinna mieć więcej. To dobry przykład na to, że lepiej jest poprosić o dowód, bo potem może być problem. <clears throat> O matko, Quazie z 2007 roku, co ty robisz? Ogarnij! Jeden z moich pierwszych żartów w wideorecenzjach jest tak zły, tak marny. A przy tym pokazuje, że żarty też mają termin przydatności do spożycia. Dziś Lara ma już 19 lat, jest pełnoletnia, chociaż ten żart w sumie od początku był zgniły. Twórcy uznali, że na dziesięciolecie serii Tomb Raider należałoby przypomnieć pierwsze przygody pani archeolog, więc zrobili remake. Modna sprawa dziś. Ha! Już 8 lat temu remastery gier były modne. Aczkolwiek jeśli popatrzymy na tego Tomb Raidera, to daleko mu do większości współczesnych remasterów, bo tutaj naprawdę powstała z tego inna nowa gra, która z oryginałem miała wspólną głównie fabułę, nawet mechanika walki została zmieniona. To był bardzo solidny remake w tamtym czasie. W ogóle to powinienem trochę sprostować kwestię pierwszej recenzji. Poza tym, że kiedyś dawno temu stworzyłem recenzję Call of Cthulhu Dark Corners of the Earth, która nigdy nie ujrzała światła dziennego, to przed recenzją Tomb Raider Anniversary zrobiłem jeszcze inną reckę. Ale może skoro już robię taki materiał wspominkowy z Larą biegającą w tle, opowiem coś więcej. Otóż, jak to się stało, że zacząłem robić wideorecenzję?
Wcześniej, od roku 2003 opublikowałem w sieci swoje komiksy internetowe. Ostatni z nich, Gamer9, był o grach i tam poza komiksami pisałem też takie mikrofelietoniki umieszczane pod samymi obrazkami. W pewnym momencie zacząłem do tego dodawać też jakieś wideo. Pamiętam, że to był 2006 rok i obejrzałem gdzieś w sieci filmik, w którym jakiś klan grający w Battlefielda 2 robił jakieś szalone sztuczki z wyrzucaniem pojazdów bombami w powietrze i przeskakiwaniem między samolotami w locie. Spodobało mi się, więc zacząłem się bawić montażem. Pierwszy mój filmik był zbiorem sztuczek z demka pierwszego Just Cause, zmontowanym do kawałka Firestarter kapeli The Prodigy. Ta naiwna kradzież ścieżki dźwiękowej doprowadziła do tego, że YouTube już dawno temu go usunął. Drugim filmikiem był montaż rozgrywki z pierwszego Call of Juarez i ten materiał nadal możecie znaleźć na kanale, ale rozdzielczość jest okrutna. W 2007 roku zaczął formować się Gaminator i pracujący nad serwisem znajomy odezwał się do mnie, bo szukali kogoś do działu wideo, a byłem wtedy pewno jedną z 5 osób w Polsce, które zmontowały jakikolwiek filmik z jakiejkolwiek gry. Nie wiedzieli, czego chcą, a że ja byłem wtedy na etapie oglądania Jamesa Rolfe, znanego jako Angry Video Game Nerd, to miałem jakiś pomysł. Zaproponowałem im formułę wideorecenzji i zrobiłem pierwszą na próbę. Tu niespodzianka, była to recenzja Lost Planet Extreme Condition. Czemu zatem pokazuję tu teraz Tomb Raidera? Bo kiedy już Gaminator wystartował, miałem gotowe dwa materiały, a że gra o Larze Croft była nieco nowsza i bardziej znana od Lost Planet, to właśnie Tomb Raider Anniversary było pierwszą recenzją, którą ujrzał świat. No, wtedy to pewno było jakieś 20 osób. Recka Lost Planet została opublikowana niedługo potem. Materiały się spodobały i przez kolejne 5 lat produkowałem recenzje dla Gaminatora. Ciekawostka, Gaminator zmienił proporcje swojego odtwarzacza wideo na 16:9 wcześniej niż YouTube. I chociaż pewno przez te 5 lat pracy dla Gaminatora ominęła mnie okazja, aby wypłynąć bardziej na pierwszej fali boomu na growych youtuberów, to nie żałuję. To był świetny czas. Rozgrywka ma klasyczną postać. Bezcześcimy zakopane pod ziemią zabytki, uruchamiamy nieużywane od stuleci mechanizmy, które okazują się jakimś cudem sprawne, a w przerwach wybijamy okoliczną faunę lub upewniamy się, że wymarłe gatunki zwierząt naprawdę są wymarłe. Tak, klasyczna, ale odświeżona formuła wydłużyła serię Tomb Raider o 3 części. Legend, Anniversary oraz Underworld. A potem ludzie znowu zaczęli mieć tej serii dosyć w tej formie. Dzisiaj bliżej jej do strzelanek, a poza tym strzelanie w grach do zwierząt zrobiło się niemodne i trochę niepoprawne politycznie, więc w nowych Tomb Raiderach strzela się raczej do ludzi. Tak, czasy się zmieniają. Wiecie, czym nagrywałem głos przez wiele lat recenzowania gier dla Gaminatora? Mikrofonem dynamicznym. Co za kretyński pomysł. Cóż, tani.
Ale kretyński. I możecie wierzyć lub nie, ale nigdy nie miałem do tego wzmacniacza. Każdy, kto miał do czynienia z takim zestawem, wie, że do takiego mikrofonu bez wzmacniacza trzeba praktycznie krzyczeć, aby nagrać coś, co nie zamieni się w ścianę szumów, kiedy to podgłośnimy. W tej pierwszej recenzji tak bardzo tego nie słychać, ale przez lata praktycznie wrzeszczałem wszystkie swoje wypowiedzi. Dlatego nagrywałem po jednym akapicie, a kiedy po godzinie czytania miałem nagrany cały tekst recenzji, byłem zlany potem. I kto by dziś pomyślał, aby nagrywać rozgrywkę z konsol przy użyciu tunera TV? Jakość była paskudna, zawalona przeplotem, nieostra. Ale wtedy nie było innych metod, więc aż do premiery Red Dead Redemption nagrywałem takie coś. Dopiero wtedy przesiadłem się na profesjonalną kartę do przechwytu wideo, czegoś, czego używali wtedy zawodowi kamerzyści, aby zgrać cyfrowe nagrania z kamer w możliwie najlepszej jakości. Dzisiaj na rynku pełno jest urządzeń specjalnie dostosowanych do rejestrowania rozgrywki. Ba, dzisiejsze konsole potrafią to robić same z siebie, ale o takim sprzęcie, jakiego dziś używam, wtedy mogłem tylko pomarzyć. Kiedy stosowny pasek wkurzenia się zapełni, boss wykonuje szarżę i możemy podczas uniku strzału w głowę coś mu zrobić. Posłuchajcie tego, jak szczegółowo opisuję mechanikę rozgrywki. Na cholerę to komu? Tutaj wystarczyłoby ogólnie scharakteryzować, jak walka zmieniła się od czasu oryginalnego Tomb Raidera, powiedzieć dwa słowa o tym, że jest nieco sensowniejsza, ale nadal bardzo uproszczona i zautomatyzowana. Ale nie, musiałem gadać o paskach wkurzenia. Staram się nie oglądać swoich starych recenzji, bo czasem zgrzytam zębami, jak słyszę głupoty, które kiedyś wygadywałem. To też nie dziwne, przez ostatnie 8 lat sporo nauczyłem się o recenzowaniu gier, o analizowaniu ich, próbach zrozumienia co, jak i po co się w nich robi. I prawdę mówiąc, ukończyłem wielokrotnie więcej tytułów niż przez resztę swojego życia. Inna sprawa, że dziś o wiele łatwiej przechodzi się gry. Spróbujcie poradzić sobie z takim Jet Set Willy, a zobaczycie, o czym mówię. 8 lat uczenia się gier. Szmat czasu, wiele doświadczenia. Mam nadzieję, że nie tylko moje suche żarty, ale i merytoryka oraz rzetelność przyciągają was do oglądania tego kanału. Chociaż pewno żenujące żarty prowadzącego też mają w tym jakiś udział. Gdzieś w międzyczasie zaczęły się też recenzje nastrojowe, klimatyczne. Przy okazji recenzowania Spider-Man Web of Shadows narodził się zamaskowany recenzent będący parodią superbohatera, a potem bodajże przy Twisted Metal powstało jego schizowe alter ego, L'Artiste Quazo. Ten drugi ma nieco ponad 3 lata, ale zamaskowany? Rany. Dobrze ponad 6 lat. Za chwilę mógłby iść do szkoły. Pod koniec 2012 roku ostatecznie okazało się, że Gaminator przegrał walkę o przetrwanie. Rynek uznał, że nie potrzebuje połączenia growego Facebooka i tuby. Wtedy przeniosłem się z całym swoim hobby tutaj, na kanał YouTube. No i zrobiłem też w międzyczasie kilka recenzji dla Gamezilli, ale ogólnie przez chwilę bałem się, że moja przygoda z recenzowaniem zakończy się wraz ze śmiercią Gaminatora, ale cóż, kiedy opuszczałem Gaminatora 3 lata temu, miałem zaledwie 6000 subskrybujących, bo do tamtego momentu na tubę wrzucałem jedynie zajawki recenzji, które w całości trafiały na Gamiego. Dziś jest 100 tysięcy widzów i to chyba samo mówi za siebie. O, Znalazłem na dysku plik z tekstem oryginalnej recenzji Tomb Raider Anniversary. Tomb Raider Anniversary to solidna gra. I dość fajna, ale nie wytrzymuje porównania z takim przedstawicielem tego samego gatunku jak Prince of Persia. Co? Price of Persia, serio Quazie z 2007 roku, Price of Persia, taka literówka i niepoprawiona. Pff. Ale to zabawne, że pomimo mojej pozytywnej oceny seria Prince of Persia zdechła wchłonięta wewnątrz Ubisoftu przez sukces samoreplikujących się corocznie Assassin's Creedów, a Tomb Raidery są nadal żywe. Ba, dopiero co zacząłem grać w świeżo wydaną najnowszą odsłonę. Lara Croft wiecznie żywa. Po dwóch rebootach, ale trwa. Ja też jeden reboot zaliczyłem po śmierci serwisu macierzystego, ale przeniosłem się na tubę, trwam i wy razem ze mną. Za co dziękuję wszystkim. Tym, którzy oglądają moje materiały od 8 lat i tym, którzy oglądają je od wczoraj. Bez was dawno nie byłbym tym quazem, którym jestem dzisiaj. W skali od 1 do 10 Anniversary dostaje ode mnie 7. Starzy wyjadacze pamiętające początki przygód Lary mogą sobie doliczyć punkt za dawkę przyjemnej nostalgii, którą dostarczyć powinien ten tytuł. Mam nadzieję, że ten wspominkowy materiał zbytnio was nie znudził i daliście mu chociaż 7 na 10. Może doliczycie z jeden punkt za dawkę przyjemnej nostalgii? Cóż, dzięki za te 8 lat, 24 miliony wyświetleń i 100 tysięcy kliknięć w przycisk subskrybuj, którym dawaliście mi znać, że podobało wam się to, co obejrzeliście i chcecie zobaczyć tego więcej. Jedziemy dalej. Game on! Tak, game on!